I dźwięk. <laughs> Świetne. No. Witajcie widzowie. Znowu elektrownia Siersza, tym razem w dzień. Mamy cztery osiem stopnia, było już cztery cztery. dwudziestego ósmego września dwudziestego piątego roku. Umówiliśmy się z Danielem na, na jazdę i umówiliśmy się, że może zamienimy się motocyklami, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak, żeby zrobić testa e, tej przejściówki, no bo macie zrobionego testa piętnastokonnego. Tutaj wam dam filmik e, u góry. E, macie mojego dziesięciokonnego powietrzaka, którego testuję już prawie dwadzieścia dziewięć i pół tysiąca kilometrów. Więc macie filmiki różne, widzicie, jak to jedzie. A tak naprawdę nie, nie było testu, nie było, nie testowałem tej wersji przejściowej, czyli dwanaście dwadzieścia cztery konia, sześciobiegowa skrzynia, chłodzony cieczą, ale jeszcze na C B S-ie i na standardowych zegarach. Jeżeli się uda wszystko, jeżeli Daniel nie zmieni zdania, no to jadę, lecę do niego, zamieniamy się motorkami i lecimy w jakąś trasę. Oczywiście zimno jest jak pieron, trochę mnie palce zaczynają, chociaż przejechałem dopiero, nie wiem, z dziesięć piętnaście kilometrów, no ale przy tej temperaturze, to nawet przy handbarach czy handguardach, jak to tam zwał, jak zwał, i w pełnym ubraniu, no troszeczkę jest chłodno, ale no, słoneczko jest piękne, niebo, widzicie, cudowne, e, więc zaraz się od, e, u Daniela zagrzeję chwilę w słoneczku i gdzieś w słoneczku pomalutku będziemy sobie jechać. Gdzie to jeszcze zdecydujemy. <laughs> Jak widzicie, temperatury nas nie rozpieszczają. <laughs> sześć dziewięć. Uhu! Na chwilę żeśmy się zatrzymali u Daniela. Jego dwunasto i pół konny jedzie przed nami teraz, tak wygląda. No ale zimno, ale zaraz wylecimy na słoneczko. Już tam jest słoneczko, juhu! Jak widzicie, nawigacja znowu nas ładnie prowadzi. Nie wiem, czemu tu jest zakaz, jak droga jest taka piękna. No ale to jest polskie drogi, kurczę. Jesień pomalutku przychodzi, jesień, a właściwie szybko. Zaczyna się robić żółto i brązowo. Jak my dotrwamy do wiosny? Motocykliści, trzymajcie się.
Mm, lot startuje. Znowu my nie zdążyli. Niech to drzwi ścisną. <laughs> Zobaczcie. Już go kiedyś oglądaliśmy dokładnie. Dwie chłodnice, Euro pięć, dwa katalizatory i ciecz dwanaście prawie i pół konia. Siedzenie przekładaliśmy, siedzenie praktycznie takie samo jak w moim R X jeden dziesięciokonnym, czyli Euro cztery, a tu Euro pięć. No, macie filmik z Euro, z Euro pięć plus, tutaj wam go wstawię, albo tutaj. Możecie sobie go oglądać, a dzisiaj pokazuję wam ten, tą maszynę, która ktoś powie, no po co przejściówkę kupować? No właśnie, ale nie masz A B S-u, masz C B S, czyli połączony przedni z tylnym, sześćdziesiąt na czterdzieści hamowanie, jeżeli naciskasz tylnym. Bardzo dobre hamulce przednie, bo tam trzytłoczkowy jest zacisk. A mamy już chłodzenie cieczą, niezniszczalny motor. Mamy dwanaście i pół konia, mamy, nie pamiętam tylko ile newtów, napiszę wam tutaj, bo dziewięć dwa ma mój Euro cztery, Euro pięć miało troszkę więcej, a Euro pięć plus miał, mówiłem wam, jedenaście i pół newta przy sześciu i pół albo siedmiu tysiącach kilo obrotów. Mój te dziewięć i dwa ma przy sześciu tysiącach obrotów, dziewięć i dwa, a ten napiszę wam tu na ekranie, bo nie pamiętam. No i oczywiście pompa wody i jest filterek. Oglądałem Bartona Rayleigh, bo też mi się podoba, też cały czas myślę, co kupić, ale Barton Rayleigh nie ma filtra, przynajmniej nie widziałem tutaj, ani z drugiej strony, więc najprawdopodobniej filtra brak. Koła takie same, Chingshan Tire, jak i w pierwszej edycji, jak i w tej trzeciej, tylko tutaj są siedemnastki, siedemnastki, tak jak i u mnie. A w tym piętnastokonnym Euro pięć plus jest oczywiście osiemnastka tutaj i tutaj szersza sto trzydzieści, nie sto, nie sto dwadzieścia, a sto trzydzieści. Poza tym motocykl praktycznie identyczny. Zbiornik czternaście litrów, halogenowa żarówa. Trochę szkoda, że nie ma tych LEDów, bo LEDów, LEDowe światło zupełnie, zupełnie inaczej daje. I oczywiście wersja przejściowa lifting ma standardowy zegar. Dlatego tutaj Daniel sobie dał temperaturomierz silnika, podłączył sobie tam, bo, no bo nie ma zegara informującego o temperaturze silnika. Dobra.
Ale przyziemił, ty. Przy wyższej prędkości chyba szedł, wiesz? No patrz, od razu za nim idą. Dwie straże pożarne, lądowanie jakieś było awaryjne z asystą. Dobra. Nagrywa, jedziemy. No, zobaczcie, jak chodzi ta maszyna. Do ośmiu tysięcy, spróbujemy. Nawet ponad osiem mu teraz dałem. <laughs> Idzie jak piętnastokonny. Ja ciebie. Te obroty. Jak widzicie, jadę bez rękawiczek, bo <laughs> nie mogę przełożyć pilota. I muszę, musiałem zdjąć rękawiczki, mam je tutaj gdzieś pod siedzeniem. Ale maszyna fajnie idzie. Uhu, hu, hu, hu. Piąteczka, czwóreczka. Kurczę, biegi chodzą tak samo jak tam i on tak samo się chętnie wkręca. Nie tylko, że ma nieelektroniczny ten. Dobra, do dwójeczki mu damy. Do dwójeczki i ogień. Do dziewięciu tysięcy. Ja pierdzielę, jak on idzie. Słuchajcie, on ten moment obrotowy, to nie jest moc, to jednak moc nie ma znaczenia. <laughs> To nie moc, to moment obrotowy. Muszę wam tutaj napisać, ile on tego momentu ma i w którym momencie, bo, znaczy w którym, przy ilu obrotach. Ale to idzie. Nie, to... Nie, to różnica między piętnastokonnym to już będzie naprawdę niewiele. Bo tu wiesz, on moment obrotowy będzie miał prawie taki sam jak ten piętnastokonny. I tak, przy tych dziewięciu i pół tysiącach ty będziesz miał dwanaście i pół konia, on będzie miał piętnaście, no ale to... To jest przy dziewięciu i pół tysiącach. Ile ty jedziesz te dziewięć i pół tysiąca? Dojeżdżasz, zmieniasz bieg i tyle, nie? Więc to jest... Nie, nie, to jednak moment. Najważniejszy moment obrotowy. I po tym teście już teraz to wiem, <laughs> że moc to jest jedno, ale moment obrotowy w odpowiednim tym, przy obrotach tam między sześć a siedem tysięcy, to to jest to. dwanaście i pół konia. Patrzcie.
Ale on się kręci, ale on chce iść. To jest... Dobra, zwalniamy, bo nie będziemy go... Kurcze pieczone, no. <laughs> I teraz się okazuje, że jeżeli chodzi o, o przyspieszenie, to on nie będzie, nie będzie odstawał od piętnastokonnego, albo bardzo, albo bardzo, bardzo niewiele, to to w ogóle nie ma. No, zegary są takie jak moje, a tutaj Daniel sobie zamontował temperaturę silnika, ma sześćdziesiąt dwa stopnie teraz, no bo jest chłodno dzisiaj w ogóle. Ale maszyna idzie. Nie wiem jak z prędkością maksymalną, no tego nie sprawdzam, bo to, to już takie rzeczy to można sobie sprawdzać na dwupasmówce. To można sobie sprawdzać, jak się ma swój motocykl, to nie można czyjemuś tak, że tak powiem, katować. No tam jest taki motopasje chyba, Jacek. On często mówi, że to te, te piętnaście koni to jest na, gdzieś tam na czopie wału, na, mm, i wiadomo, że katowanie tych silniczków, ale Jacku, pamiętaj, że to, to nie jest tak, że ja <laughs> jadę przez godzinę mając dziewięć i pół tysiąca obrotów, nie? No to, to tutaj jest kwestia przyspieszenia, zmiana biegu i, i potem jedziemy normalnie przy pięciu, sześciu, siedmiu tysiącach obrotów. Biegi oczywiście chodzą jak masełko. Trójeczka, ale on się fajnie wkręca. Oczywiście przy sześciu i pół dostaje takiego kopka, podobnie jak ten piętnastokonny. A może to już jest piętnastokonny? Trzeba by to sprawdzić na jakiejś hamowni. Patrzcie. Też fajnie wyrczy wtedy, jak, jak ma te sześć siedem tysięcy obrotów. Mistrzostwo. Sprawdzam, czy się nagrywa, bo nie mam pilota. Jakoś to potem potniemy. No i szósteczka i można sobie jechać pomalutku na takim, jak tam chcesz, niewiele, niewiele cisnąć nim. Ale jak mu odkręcisz nawet przy tych sześciu, patrzcie, co się dzieje. <laughs> On po prostu chce iść. Niesamowicie idzie. To jest to. Kurczę, ten motocykl. Czyli słuchajcie, ci, którzy się wahają, e, czy piętnastokonny teraz dać... Kurde, goście tu jeżdżą jak... E, czy dać, czy A B S i, i tak dalej. Różnica między już tym dwanaście i pół konia i piętnaście konia w samym przyspieszeniu, w samej jeździe będzie niewielka, czy w spalaniu.
Natomiast nie ma A B S-u. Jak ktoś nie chce A B S-u, tylko mieć C B S, no to oczywiście, że wybieram tylko ten motocykl. Szczególnie, że te były produkowane dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, ten jest dwudziesty czwarty rok i po prostu można, można kupić używanego w fajnej cenie i mieć, no nie masz A B S-u i nie masz kontroli trakcji, ale przecież wiadomo, że to nie jest, <laughs> bez tego da się żyć, bez tego da się jeździć, to jest sto dwudziestka piątka, a ten silniczek, no widzicie, jak on temperaturę trzyma, sześćdziesiąt, on po prostu jak go ciśniesz, to tam trochę wyżej, no jest chłodno, to jest fakt. Tu mamy szesnaście stopni, ale rano było jeszcze zimniej, jechaliśmy przy czterech, pięciu, sześciu stopniach. Zredukujemy mu do piątki. I co? Zobaczcie, co się dzieje. Jeżeli chodzi o wibracje, to praktycznie ich nie ma. One, one były, ale ich już nie, ich już nie ma. Ale w samolocik, mam nadzieję, że się nagrało. Chyba startował albo lądował, nie wiem, co mu się działo. No ale zobaczcie, jak piątka, szóstka, jak on idzie. Redukcja do piątki i on od, od pięciu i pół, sześciu się tak podnosi, jak na sto dwudziestkę piątkę oczywiście. Pamiętajcie, że to nie jest Suzuki sto pięćdziesiąt koni. <laughs> Ale fajnie, że Daniel mi się dał teraz przewieźć, bo on miał duże, e, duże wibracje, jak żeśmy... Jak żeśmy... Dobra, dwójeczka i ogień. Zobaczcie, jak on się kręci. On wyszedł na to czerwone pole jak szalony. Jeszcze więcej by szedł, on nie odcina go, ja nie jedę do odcinki, <laughs> także <laughs> szok, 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 szok i niedowierzanie. Pytanie, czy ten przejściowy model na pewno ma dwanaście i pół konia. <laughs> Może ma piętnaście. Eee, może ma piętnaście. Daniel mówi za mną, że nie ma szans na tym powietrzaku, żeby tak się odbijać i tak, od... <laughs> tak się rozpędzać. Nawet jak go próbuję cisnąć. Poza tym mój to już wibracje ma niezłe. <laughs> Odkręcam. On na każdym biegu idzie do oporu. Nie ma czegoś takiego jak u mnie, że dwójka i trójka, a na czwórce to już nie idzie go dociągnąć do tego czerwonego pola. On tutaj na każdym, na każdym biegu chce iść. Jakby, jakby nie było odcinki, to bym wyszedł do dwunastu. <laughs> Ale to oczywiście jest niebezpieczne już dla silnika, ale naprawdę niesamowicie idzie. No kochani, jeśli chodzi o elastyczność, to to też nie ustępuje piętnastokonnemu. Nie chcę na niego źle mówić, bo zrobiłem na nim dwieście kilometrów i naprawdę mam porównanie.
Patrzcie, czwórka. Patrzcie, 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 na czwórce jak on wstaje. Tu nie trzeba redukować tak u mnie do dwójki, no bo, no bo on nie pójdzie z trójki w, przy takim dziewięćdziesięciostopniowym zakręcie i, i zejściu do dwóch i pół tysiąca obrotów. A on po prostu, nieważne z jakich obrotów, on ma tak ten moment y, zrobiony, że, a, że większość momentu wszystko jest z dołu. To jest niesamowite. No to dla tych, którzy się zastanawiają, czy kupować nowego piętnastokonnego albo używanego, chłodzonego cieczą, to mogę z całym, z całą odpowiedzialnością powiedzieć, że e, różnica już jest, oczywiście jest wielka w porównaniu do dziesięciu koni moich <laughs> i tych dziewięciu newtów. Bardzo dobry, dobry, responsywny ten C B S, nawet lepszy troszeczkę niż w moim motocyklu, bo teraz trochę więcej jadę i hamuję głównie tylnym, hamu-, no, nożnym, więc hamuję tył i przód jednocześnie. Wydaje się dużo mocniejszy ten hamulec, chociaż ja mam dopiero co zmienione klocki, może dlatego. Ale się pięknie tym jedzie. <laughs> Romet Soft Chopper albo Junak sto dwadzieścia jeden z przeciwka. Cudowne. Kto się zastanawia, to nawet mój dziesięciokonny daje radę, ale ten to już jest naprawdę mocarz praktycznie taki jak piętnastokonny. Bo tak jak mówił Jacek Pasje, Jacek Motopasje czy coś takiego, to jest właśnie te piętnaście koni, to jest tylko w jednym momencie przy najwyższych obrotach, natomiast, natomiast reszta to jest moment obrotowy, który pozwala się idealnie tutaj rozpędzać. Nie czuję wibracji takich jak u siebie przy tych wysokich obrotach. Jakieś wibracje oczywiście są, to jest jednocylindrowy motocykl, ale nie takie jak u mnie w tym dziesięciokonnym, już po trzydziestu tysiącach też przebiegu, gdzie, gdzie wałek wyrównoważający już po prostu swoje dostał. Ciężko u mnie pracuje na, na chleb. <laughs> Dobra, kochani, na, na razie się żegnamy, no bo myślę, że tego testu wystarczy. Zaraz się będziemy, zaraz się będziemy zamieniać motocyklami, muszę znaleźć jakieś miejsce. O! O, nie zgubiłem rękawiczek, całe szczęście. Jechałem bez. Pewnie ci, co z przeciwka jechali, ręką tak machałem, to mówią, no wariat, bez rękawiczek. Ale przepiękna maszyna. Naprawdę, kochani, idzie jak piętnastokonny.
Nie ma się co zastanawiać. Jak macie możliwość kupienia używki w dobrej cenie, to nie musicie mieć piętnastokonnego. Ten ma taki moment obrotowy, że, że jedzie praktycznie tak samo. Piękna maszyna. Od Daniela. Chłodzony cieczą. I mój powietrzak. Daniel, się namęczyłeś dużo? <laughs> Ale jest różnica, nie?
Jest, jest, jest. No tak, że na tej prostej przypierdoliłeś, to też temu dałem na maksa i nie ma szans.
I nie ma szans. <laughs> Pięknie, dobra. Telefonik sobie tylko przełożymy. Aha, dobra, bo sobie nie wziąłem swojego telefonu. No, kochani, żegnamy się. Ale jeszcze zobaczycie, jak idzie dziesięciokonny. A co? Macie porównanie. Trzeba go kręcić. Wibracje są, w tyłek już. Super, kochani, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik wam się będzie podobał, bo teścik tego dwunasto i pół konnego pokazał, że nie moc, ale niuty. A przy tak małej pojemności ten niut więcej czy niut mniej ma ogromne znaczenie. Trzymajcie się do następnego filmiku. Sezon cały czas trwa.